Możecie sobie zobaczyć <laughs> dość sympatyczną kasę, a ze względu na to, że jest dobre światło, będziecie dobrze to widzieć, ale będą miejsca, gdzie będzie zmiana bociana. Zawsze przy każdej... Czekaj. Nie, myślałem. Zawsze przy każdej macie tablicę informacyjną do zabawy. Gdzie stoicie, co widzicie i gablotę poświęconą temu, co widać. A w to miejsce zawsze przykładacie, akurat my nie wzięliśmy, bo nie potrzebujemy tego, tłumacza, że tak powiem. I wtedy najzwyczajniej w świecie, poza językiem polskim bodajże, jest to tłumaczone. <laughs> Całokształt muzeum. A te dźwięki, co słyszycie, to są wiatraki. Ktoś się bawi wiatrakami, makietą.
Verband met Gouda. Jullie mogen hier ook zien. Ja, doordat is ook mooie kanalen, terrein, Gouda, Leiden en natuurlijk Amsterdam. Dus hier mogen wij zien een kast, ja, met ook Gouda-straat. Het is niet voormalig Gouda, maar mogen jullie ook Gouda-straat zien.
I tak, słynna parka holenderska. Mają nawet własny pomnik po drugiej stronie z promu ze Sloterdijku. <clears throat> Jakby się komuś coś popsuło, można kogoś zszyć. To jest fajne. Podchodzicie, wciskacie sobie taki magiczny guzik. Wystartowało. Wiesz, że to jest ten, który się sam napędza. Ale oleju by mu mogli dolać, na mój słuch. <laughs> Farmaceutyki trochę. Chemii.
Tak, jakby nie było. Naprawdę ta chemia to są smaki, dodatki smakowe. Zaandam Haven. <clears throat> No, do dzisiaj są tutaj ciągane w podobnym składzie jednostki z kakałem na przykład są ciągane po hawenie. <clears throat> Nic się zbytnio nie zmieniło. Tak, pokażę wam najlepszą zabawkę. Ta pani już szczaiła, o co chodzi. Przechodząc w prawo lub w lewo, tak jak ta pani chodzi, pokazuje wam się ilość wiatraków, prawda? Jak widzicie, macie ilość wiatraków pod tytułem olej, drewno, papier, nie widzę, przetwory, ryż i kakao. <laughs> Tak, w tym momencie domino idzie. A jakby szła wolniej, to byście również zobaczyli daty. I zobaczcie, 2014 rok, wiatraków nie ma szału, jest tylko 14. Ale idąc powoli, zauważcie, co się dzieje z olejem. 400, prawie 500 wiatraków i te 500 wiatraków, 600 zaczynają się kręcić, dlatego że tu jest na dole mapa, która ukazuje wam zagłębie tych wiatraków. I zobaczcie, 600 wiatraków. Co jest dominujące? Drewno. Tak. W 1745 roku dominujące było drewno. Łączna ilość wiatraków wynosiła 606 bodajże. Ta, domino przejęła inicjatywę. <clears throat> Widzicie mnie? Jestem tu, nie? Możecie moją twarz zobaczyć. <laughs> Ten cień przechodzący za mną to Dominiku. <laughs> No ty, ale weź, no przestań, zarysy były takie insze. Widać takie kobiece. Idziemy stąd, bo zaraz ktoś tutaj zacznie donosy składać, że pokazujemy dziwne te chmury.
A tutaj już mamy taki typowo.
Zou authentisch zijn? Ik denk dat wel. Die zijn paintings van Claude Monet. Ja. Ik denk dat wel. Dat is apart expositie georganiseerd door het ZaanseMuseum. Dus ja, zo wij zijn hier. Dus wij hebben ook voor jullie presenteren.
I proszę. Dalej w muzeum. We inside of the Museum Zaanse from Zaandam. This is museum where you see <coughs> everything, almost everything from Zaandam, what production Zaandam, what use of the Zaandam. Sweetie. Yeah, this is amazing. This is beautiful. Like that. Everything from hout, wood.
Ja, deze materiaal doen wij voor jullie natuurlijk ook door persaccreditatie, officiële toegang door en beide instituties en ZaanseMuseum en ook Zaanse Schans. Dus ja, wij willen hier ook bedanken tegen die administratie, tegen die directie van de beide instituties. Dus ja, gaan wij verder.
Tak, dokładnie. Wszystko dzięki, jak słyszeliście, <clears throat> temu, że Muzeum Zaanse wraz ze Skansenem wydali zgodę na to, że możemy oficjalnie nagrać tutaj to wszystko, co widzicie.
Classic home. Here is a 500 plus. <laughs> Sorry. Joking from Polish people. <laughs> Kurde. Ale żebym żarta wypalił. 500 plus. Łóżko gotowe. <coughs> Ale tak wygląda. Tu normalnie kominek i komoda. A jak wejdziecie i przetniecie fotokomórkę, powinno... Nie. Niektóre są interaktywne. Jak przecinacie fotokomórkę w drzwiach, zmienia to. Teraz wam pokażę jeszcze ubranie. Tu macie również biżuterię, która była robiona. I szafa. Pani krawcowa. Tak to mniej więcej wygląda. A my uciekamy sobie dalej.